Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na taki odcinek specjalny, ponieważ wszyscy już na początku wiosny szaleją z przygotowaniem tej najważniejszej części dla niektórych w ogrodzie, czyli trawnika, więc i ja postanowiłem się troszeczkę nad tym pochylić, ale trochę z innej strony, dlatego że mój trawnik jeszcze nie ma tych podstawowych czynności, ponieważ w tym roku lało strasznie, ale za to dostałem robota koszącego na testy. Stoi tam Dreame Roboticmower A jeden i chciałbym Wam teraz pokazać, jak on wygląda. Potestuję go i opowiem Wam, jak się sprawdza. No to co, otwieramy. Słuchajcie, roboty koszące w ostatnich czasach e, faktycznie troszeczkę, mm, troszeczkę może nawet nie wypierają kosiarki normalne, ale tak naprawdę wspomagają nam, nas w tych e, pracach ogrodowych, ponieważ e, w tym czasie, kiedy robot kosi, e, my możemy zająć się na przykład rabatami, e, gdzie możemy na przykład wysypać e, kompost albo zająć się zupełnie czym innym. Ja osobiście mm, lubię wykorzystywać czas w taki sposób, że się on nie marnuje, więc w tym przypadku na pewno robot koszący nam pomaga. Na początku od razu e, wita nas instrukcja z takiego szybkiego startu e, używania mm, tego robota koszącego. E, jak go tutaj wyciągnąć, jak go mm, skonfigurować, gdzie pobrać aplikację, no i później jak rozpocząć użytkowanie. Taram! Nie jest lekki. To chyba dobra oznaka, że po prostu będzie dobrze przylegał do trawnika.
Super wygląd, zupełnie jak pewna marka samochodów, prawda? Jaką markę Wam przypomina ten robot koszący? Bardzo solidne wykonanie, bez zbędnych elementów, to moim zdaniem dodatkowy atut. Super intuicyjna aplikacja, która w sprawny sposób przeprowadzi nas przez proces instalacji i stworzenia mapy ogrodu. Trzy ostrza, które pracują z prędkością dwa tysiące dwieście obrotów na minutę i najnowsza technologia pod nazwą OmniSense, która pozwala z dokładnością wręcz milimetrową wykryć przeszkody. A wszystko to wspomaga algorytm sztucznej inteligencji. E, robaczek, którego testujemy właśnie, chodzi i tnie jeszcze ten wczesny trawnik, ten, który jeszcze nie zaczął rosnąć. E, no a ja się tak zastanawiam tak naprawdę, co nam daje to, że mamy robota koszącego w ogrodzie. Oprócz tego, że oczywiście no, delikatnie oszczędzamy czas, no bo robot normalnie wykonuje tą pracę, którą wykonujemy co dwa trzy dni w trakcie sezonu za nas. Oczywiście trzeba czasami przejechać normalną kosiarą, no ale to jest normalne w, przy takich rozwiązaniach. Co nam jeszcze daje taki robot? Daje nam to, że ten trawnik jest tak naturalnie nawożony, ponieważ to minimalnie to, co zostaje ścięte podczas pracy robota, zostaje wsypane, zmulczowane na ten trawnik, więc daje nam taką dodatkową ochronę przed wysychaniem trawnika, bo to jest takim pokryte, trawnik jest pokryty takim pyłem i to jest naprawdę super, bo jeżeli kosicie kosiarką z koszem, no to właściwie czegoś takiego nie ma. Dla miłośników podróży i częstych wyjazdów, no to to jest jak skarb normalnie. Poprzez aplikację załatwiacie wszystko w domu, czyli tak naprawdę włączycie sobie tego robota albo ustawicie, że ma się sam uruchamiać. No jak przyjeżdżacie, ten trawnik nie jest po uszy, tylko jest ładnie przycięty, więc dla miłośników częstych wyjazdów, podróży, no to takie rozwiązanie to jest naprawdę super. Będę testował go jeszcze przez kilka dni, popracuję troszeczkę nad ustawieniami, bo tam można oczywiście regulować wysokości od trzech centymetrów w górę. Z pewnością opowiem Wam więcej jeszcze na Instagramie, natomiast no, czekam, aż moja trawa zacznie bardziej rosnąć, żeby widzieć te efekty jeszcze, jeszcze lepiej, bo to jest robot, który tak pięknie jeździ pasami, co ja osobiście uwielbiam i zazwyczaj jak koszę normalną kosiarką, to staram się, żeby te pasy były takie piękne w jedną i w drugą stronę, a ten robot właśnie to zapewnia. Pierwsza sekwencja koszenia w moim ogrodzie przez robota Dreame właśnie się zakończyła. Za chwilę ruszamy w dalszą część ogrodu, a Wy, jeśli chcecie się jeszcze więcej dowiedzieć na temat tego robota koszącego, to zapraszam Was do opisu tego filmu, gdzie jest link prowadzący do większej ilości informacji.